Ale co, pom, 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 skoki, skoki. To są promapy.
Ale ty probista.
To grałem kiedyś, no, to były promapy.
Kiedyś były takie klasyczne jeszcze gra z ucieczkiem z więzienia. Chyba.
Klasyczne gra w dźwięki.
No.
Padłem. <laughs> Padłem na pierwsze.
Kurwa.
Czekam na ciebie, czekam.
Chłopaki, kiedy gramy w Garlicona?
Jezu, przecież to jest, Jezu, to jest shit.
Ja nie wiem. No bo przydałoby się więcej osób.
Kuchy telefon, kiedy gramy.
Też.
Ja ogarnę z dwie osoby może.
Jezu. Damn, damn, ale my nie chcemy patusów.
Ale panowie, jesteście zajebistą muzykę, to se wpiszcie na YouTube przemówienie Adolfa Hitlera.
Matinho. Hot 16.
A nie, nie, w ogóle jest dubbingowana wersja po polsku, słuchałeś jej?
Jest? Jest tego?
No jest. No tak, AI stworzyło.
Kurwa, puszczę sobie.
AI stworzyło, zajebiste.
Przed snem. Krazik, nie wiem czy wiesz, ja mam Mein Kampfa w domu.
Serio?
Masz? A, już wiem, jak go dostałeś.
Mein Kampf.
A ja wiem, jak go dostałeś sobie, wiesz, dziadek siedzi, takie, co chcesz na święta? Minecraft, on takie, okej, dobra, Minecraft.
Minecraft?
No, <laughs> tak to było.
Tak. Tak. Kurwa, piękny utwór od niego wyszczerz, naprawdę piękny w chuj.
Ej, Trex, gdzie tam szedłeś? Tutaj gdzieś?
Po kolorze musisz przejść.
Tutaj?
Po kolorze musisz.
No Jezu, to powiedz, gdzie mam iść.
Czarny, czarny, tyger, czarny,
Patrz,
Po
biały.
są trzy kolory.
prawo.
A on zaraz powie mi, gdzie, mówi po kolorze.
Po lewo musisz przejść.
Lewo, prawo, prawo, lewo, góra, dół, prawo.
Wow.
I chuj.
No zdecyduj, zdecyduj. Jesteś youtuberem, zdecyduj.
Jesteś numerem.
No to czerwone.
I chuj. I zgon.
O, wow!
O, żyjesz?
Gac, gac, Jezu!
O kurwa.
YouTuber.
Jakie masz teraz kolorki?
Biegnę do przodu bez powodu. O, przeżyłem.
Kurwa. O kurwa, żyjesz.
Ja też przeżyłem. O.
O nie, <laughs> nie zginął na ostatnim.
<laughs>
Słuchaj, Krazik, Krazik. W trzecim jest C, jakby co?
Co?
W trzecim C.
A, co ty mówisz?
W trzecim C.
W jakim trzecim C?
Na maturze.
Kurwa. Odpowiedzi w szkole w trzecim C.
Trex, wytłumacz mi. Jest. Nie.
To prawda, że jestem, wiesz, stary człowiek ciałem i stary, starszy jeszcze, kurwa, duszą.
Stary człowiek i morze.
Kurwa, T-Rex. Mi w tym roku bije 27 lat. <laughs> Jestem stary, okej?
Jezu, padłem.
O Jezu, padłeś.
Ja też.
Powstań.
Trex to jest stary youtuber, to jest to samo.
T-Rex to jest... Dwa. T-Rex to nie jest youtuber, to jest, wiesz, ikona całej Polski. <clears throat>
Jezu, każdy, kto ogląda T-Rexa, ma plus 2 IQ więcej.
Plus 2 IQ więcej i szacun na ludzi Warszawy, kurwa.
No. I około 9 lat.
<clears throat>
Plus 2 IQ więcej będzie ojcem w przyszłości. <laughs>
Tak, i wiesz, jest tylko jedna wada, minus 5 do rozbioru chuja.
No zdarza się, no.
Zdarza się, no.
No cóż, no.
Coś za coś.
W każdym leku są jakieś efekty uboczne.
Tak. <laughs> A Trex jest chorobą.
Dokładnie. Tak.
<laughs>
No.
<laughs>
Uzależnienie.
Real
T-Rex to jest, kurwa, już wiesz, on jest bogiem.
Narkotyk.
Biegnę przed siebie. Uuu.
On jest narkotykowym bogiem, kurwa, on już wiesz, on tyle wciągnął, tyle kurwa,
Jest. Ale siara.
on już brał żywych, że wiesz, on kurwa wie, co jest krak, co jest kurwa kryształ, co jest zioło. O, pociąg jedzie.
Się zna niektóre.
Można i podobnie.
Pociąg po ciebie jedzie.
I pociąg pewnie jedzie tak.
A co, na torach leżysz?
A stoję do tora, kurwa. Tak, leżę.
Jezu, jaki speedrun z Hetrexem robię. Szok.
W ogóle co to jest za opis po bokach?
No już speedrun z T-Rexem?
Cewka grawitacyjna po boku jest.
Robisz speedrun T-Rexa? Kurwa, nie.
Wow, <laughs> no speedrun na jego kanał. Wszystkie filmy obejrzeć.
Speedrun T-Rexa, kurwa.
<laughs> Obejrzeć wszystkie filmy Trexa.
Z 6 lat.
Ale wiesz, to najciekawsze, nie tam gdzie tylko ja, kurwa, jestem.
Ta, czyli wszystkie Minecraftowe. <laughs>
Tak, i ligowy, kurwa, jeszcze.
Jeden Minecraftowy chyba.
A League of Legends zapomniałem, że istnieje.
To na tawernie jest.
Zapomniałem, że istnieje.
I kurwa jeszcze z Robloxa jeden odcinek.
Ale wiesz, jaki Trex jest tego uczciwy? Zamiast na swój kanał, żeby się wybijać na nas, to daje na tawernę, o,
No na tawernę wrzucę. No.
który założył.
Tylko on wrzuca.
No, chociaż macie uprawnienia.
No ja mam uprawnienia, ale nie chcę zabierać przyjemności Trexowi.
Mam uprawnienia, ale nie mam OBS-a. Dokładnie to też. Nie chcę bijać to, wiesz, tej twojej sławy, nie?
Nie, bo on jeszcze będzie płakał, że jest zły montaż!
Nie no.
Chłopie. Słuchaj. Kiedy ja bym się nagrał kurwa Tyboja i chuj. By nagrał ci
Nie no,
No przecież wiesz, no.
kurwa odcinek z Isaaca, bym gadał o głupotach i chuj.
Trex, mam pomysł dla ciebie. Jak zmontujesz film, ten z teraz, nie wiem, w ogóle nie wiem, z czego robisz teraz film na tę tawernę, ale okej. Jak zmontujesz film, to mi go wyślij zmontowanego, ja sobie go jeszcze domontować.
Ja byś raz ogólnie, nie?
O.
Zrobię tam takie cuda tam zrobię.
Wiesz, Kresik, miałbyś... Kresik, wiesz, miałbyś Świnstrafta, kurwa, nie? Poszedł Robloxa, kurwa.
To może nagraj, jak będziemy grali coś z demem.
Jezu. Ja?
No. Nagrasz sobie, zmontujesz i...
Nie, jak patrz, ty masz nagrane.
No nie!
Nie, Trex, ale patrz, ty masz nagrane, u ciebie się nie ścina. U mnie się ścina, u mnie.
Kurwa, T-Rex. Kresik chce być twoim montażystą.
No, ja po prostu, patrz, zobacz, jak ty zmontujesz, jeszcze tam domontować, co nie? Żeby, wiesz, bo...
A ja chcę być twoim kamusiem.
No.
Czy musiem?
Będziesz miał swojego kamusia.
No Trex, no nie mów, że się boisz o swój montaż.
Ja.
Trochę, no nie będę oszukiwać.
Jezu, <laughs>
O kurwa, las. Las.
Co?
Las. Nie wiem, czy wiesz, Krezik, ale ja odmówiłem bóstwowi wrócić do małpy.
Trexowi?
Bóstwowi.
<laughs> Myślałem, że Trexowi.
Wiesz, I rejected Godhood, I came back to monkey.
Jezu, jak on krzyczy, to ja normalnie upadam, no.
A może spokojnie to przejść, albo...
Monkey.
No widzisz, że ładnie skacze.
Wskaźnik.
No.
Weź sobie jakąś meliskę zapal.
Zapal, no.
Wystarczy, nieważne.
Zapal sobie meliskę, se upatrz kurwa na tych zielonych. Co Franek lubi palić.
<laughs> Franek.
I na ostatnim spadniesz.
Franio.
Wiedziałem.
Nie mów tego, Trex, kiedy to robię.
<laughs>
Nie. Potem pierdolony kurwa bana i
Oho, oho.
O.
chuj. To mój głos.
O, GG.
Wow.
Kres wygrał? O kurwa.
Rozegrał.
<laughs> Ja wiem.
No i teraz od nowa się męczyć trzeba.
No i zdechł.
A, po prostu masz iść do przodu.
Biedny.
Aha, nie, tak nie.
To chodź, Kres do przodu chodź, a ja chodzę do tyłu.
Trochę tak, trochę nie.
O kurwa.
Możesz bokiem ewentualnie jeszcze przejść tu.
Jak krab.
W sensie jak się bokiem ustawisz, to jest łatwiej.
Dzięki!
Bo wtedy...
<laughs> Nie, no jest super łatwo.
Salutation, good to be back on the air.
<laughs> Super łatwo jest.
Good to be back on the air.
Nie no, bokiem to stopka jest.
No widzę, że ci doskonale idzie.
Oho, oho. No ścina mi, kiedy cię widzę.
Aha, aha, ehe.
To ja się usunę. Ała.
Wiesz, ty już kurwa wychodzi z czatu głosowego, są tylko ty i ja.
No. Na randce.
Chodź, chodź, kurwa, tak się...
O! Widzisz, mówiłem, mówiłem.
Randka w ciemno.
Randka na Arkońskiej, na szpitalu.
No, schowałem się i... O.
<laughs> Jezu.
Kurwa, Kres, naprawdę. Kiedy na Arkońską idziemy?
Jezu. No
Coś ty, <laughs> jak ty?
dlatego i dotknąłem.
Ty umierasz w sposób, w jaki się nie da umrzeć, jak to?
Kres jest debilem, o chuj.
No wiem.
No wiesz, Tyres Kres to jest kurwa idiota, nie? Bana.
<laughs> Jestem progamerem.
On jest pro gamerem bez pro. I bez gamer. On jest po prostu niczym.
Bez mer.
Przepraszam.
O nie, chłop sobie uwalnia demona, o kurwa.
Zapowietrzyłem się.
Widzisz, to.
Czekaj, Kredzik, o was kurwa T-Rex, jeśli to nagrywasz, to będzie kurwa historia będzie źle wzięta.
O.
Nie,
To dosłownie nie do życia, bo raz było tak, uczyłem się w gimnazjum, nie? I chciałem pójść z kolegą na fajka.
no.
Na końcu korytarza były otwarte drzwi. Kolega gada, że kurwa drzwi są zamknięte i idzie do szatni. A w tej szatni, bo wtedy już było że wiesz, kurwa, czwarta podstawówki już była jako kurwa siódma klasa i to D. Się w tej szatni przebierały kurwa dziewczynki z trzeciej klasy, bez bluzek, w starych spodenkach. On się wpierdala do szatni. Dziewczyny! Za mną zamknięcie, nie? On jest w szoku, kurwa, ja wychodzę w te drzwi, się ziomka, kurwa, śmieje i od 3 lat tylko pedofil. To jest, kurwa, trudny człowiek.
<laughs> Jest cisza. Trek dopiero to jeszcze przetwarza, spokojnie.
No jeszcze mam taki loading screen, jak się film na YouTube zatnie, to takie coś mam w głowie.
Tak.
Po 2 minutach.
A wiesz, kurwa, wiesz co, Kredzik?
Aha.
Ten chłop to jest kolega Bocian.
Yes.
Mój kolega Bocian, kurwa, pedofil Bocian i chuj. Mój kolega pedofil.
O, to już?
GG, skończyliśmy, GG.
Ale łatwo robi.
Skończyłeś
Skończyłem obby z youtuberem, nie jest to.